Siedzi Zosia na ganeczku, a kapela zawsze gra. By potańczyć przystaweczku, matuś jej nie puściła. Jak tu usłuchać mateczki, kiedy ta muzyka gra? Serce rwie się do poleczki, ale matuś będzie zła. Słonko wstawie, spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka na gra. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Porwał Zosię chłopiec stany, już podoba jej się świat. Chłopiec miły i udany, każdy patrzy na nich rad. Gdy warkocze i wstążeczki tu wirują także, a serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Niech matula mnie obije, niech się gniewa, co mi tam. Kiedy tańczę, wiem, że żyję, póki mi kapela gra. Ta muzyka światem kręci, choćbyś nie chciał ruszyć tam. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła. Ech, poleczko, ty poleczko, twoje nutki cały świat opromienią jak słoneczko, co umrzecie każdy raz. Leć poleczko do mateczki, niech usłyszy raz i dwa. Stuknie serce w poleczki, już nie będzie na mnie zła. Słonko wstawie, spać się kładzie, lecz muzyka dalej gra. Nie usiedzi nikt na ławie i Zosieńka na gra. Proszę chłopcy, panieneczki, tańczyć do białego dnia. Serce rwie się do poleczki, niech tam matuś będzie zła.
Prawie będzie zajebiście. Ale chyba się Ale były targi, nie?
Dobra, chodźcie, fotkę tu chłopaki chcą.
Tu chcą wszyscy też fotkę z nami, mordo.
A to na żywo idzie, możecie pomachać, bo to na żywo idzie.
<laughs> Ty, czekaj.
Jezus Maria.
Powinno być, a jak nie, to najwyżej
Słuchajcie, jest godzina która?
16.
Jest godzina 16.
15:57.
Wyruszamy pierwszy raz na targi w ogóle, Bednary, nie?
To po chuj ci ta kamera.
Bo on live'a robi.
A live'a robi.
Targi są od 9, jesteśmy godzina 15, wyruszamy na targi dopiero. <laughs> Zajebiście ogólnie, nie?
Proszę powiedzieć wywiad.
Wywiad, zapraszam do Wronkowskiego, jakby ktoś chciał zdjęcie albo coś, będziemy przez pół godziny najbliższe, nie?
Proszę bardzo.
Daj Boże, Biały nas dobrze doprowadził.
Idziemy na B30.
Kurde, zobaczcie jak zajebiście. Ogólnie klimat do nagrywania dzisiaj, słońca nie ma. To jest taki zajebisty klimat do... Te chmury w ogóle weź. Kurwa, takie ujęcia, jak ktoś ma fajny aparat dzisiaj do ponagrywania. Mega to wygląda.
No, zarąbiste.
Ja bym se tak ponagrywał, nie? No nie mam czasu. Nie mam czasu, no.
O, chyba jest lip.
Rip.
Internet nie domaga. Musiałbym Jankusa ten wziąć.
Ech. Boże, kogo to GoPro?
Białego.
Mnie nie stać na takie, a ciebie stać. Pan ma sklep MST?
Tak.
A, to wiadomo z czego. <laughs> Żartowałem. Dobrze tego, dobrze urwało, wtedy nikt nie słyszał.
Albo takim wolo wolo pojeździł.
Boże, zobacz, zobacz ten rozsiewacz. Ja powiem wam, że kurwa tylko w farmingu widzę maszyny, także jak ja widzę dzisiaj na co dzień, to jest w ogóle masakra.
No. Boże, jakie opryski.
Proszę pozdrowić na live.
Pozdrawiam.
Pozdrawiam mamę, tatę.
Zaraz tu przyjdzie taka dziewczyna. O, on niech wejdzie, bo to jest od Damiana, to
Nie możemy trąbić.
Ja wiem, bo już słyszałem.
Sąsiadom nie podoba.
140 osób jest.
Ile?
140.
Jacy byli?
Na live.
To na żywo idzie, tak?
No.
Pozdrawiamy Gersnela, Top Nasiona, Korpol, Mafia Sole.
Najlepsze chłopaczki, patrzcie to. Najlepsze chłopaczki.
Na sercu.
Trochę miodu mu. Miodu mu. DJ Mulch.
Ty! Gdzie Paweł jest?
Chyba tam siedzi. Nie? Nie. Albo jest w sklepie, gdzieś przy krążu.
Co?
Proszę pozdrowić wszystkich.
Proszę mnie nagrywać tutaj wszystkich po kolei.
Proszę, jak zajada ogółem. Smacznie psznie. <laughs> Krzysiek.
Smacznego, dziękuję, na zdrowie, przepraszam.
Ty, zaraz mnie pojebie z tym GoPro.
No.
O, dobra, zamknąłem. 204 osoby, idę pozdrowić Stelę, nie? 204 osoby, dzięki tobie jest coraz więcej.
Dzięki mnie?
No.
Kurczę, jak będzie 500 osób, to się będę rozbierał.
Ja tak samo.
Nie, fajna impreza, nie?
Zajebisty. Proszę mu jeszcze dać, bo się ludziom podobało. Miodu.
Miodu?
No. O, jak operuje ogółem. <laughs> Już ponad 200 osób, mordeczko, proszę pozdrowić. Pozdrawiamy serdecznie i się całujemy tutaj.
Proszę mnie nie całować.
O, to się obciskują.
Co?
<laughs> Obciskują się tam, nie wiem. Ale dał tam miodu, co?
Ale ostre chyba takie trochę.
O, bo za darmo.
No, najebali pieprzu, bo za darmo. Ale tropy są.
Chcesz pozdrowić widzów, nie?